A, ja chyba nie nagrywałem, słuchaj. Teraz dopiero się witamy. Ta, o, jeszcze raz muszę powiedzieć.
Dobry.
Dobry.
Uciekamy chmurą.
Uciekamy chmurą. Zobaczcie. O, chmury tam na dole. A tam w ogóle, widzisz? Plamka słońca.
Mhm. Jeszcze trochę i to wyjdzie.
Tak, właśnie mówiliśmy o tym, że chmury gonią od dołu. I trzeba uważać, bo od tyłu jak chmury zajdą, to...
Tak, nisko.
E, taki błotne, jak pada.
Tak, tak.
Ta, to jest taki skrót mały. Idziemy, idziemy, idziemy. Myk, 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 stamtąd. A tutaj taki kurde.
I tu takie siu.
Jak będzie padało, to będzie ciekawie. Najwyżej wiesz.
Do dętki samochodowe.
Ta, dętki i jeb, nie? Zobacz. Fuck me. To gdzie my idziemy? No ja pierdolę, jakie okoliczności przyrody. No po prostu tak częstych odcinków jeszcze nie robiłem. No kurde. Tutaj taki klimat. O. A i skrót, nie? To. Tu można skrót zrobić. Jaki cio. O. My teraz przez wodospad musimy przejść. A, widzisz, jest kładka. Jest kładka. Nie, no jednak Szwajcaria to jest po prostu petarda. Lukrowa. Zawsze składka. Tak, zawsze. Mały smok.
Hmm? Tak wygląda.
To jest nasz mały smok. O. On też chce iść. Słuchajcie, dobiegła siódma trzydzieści pięć i doszliśmy do Mürren.
Rozgrzewka za nami.
Rozgrzewka za nami. Rzut kamieniem.
<laughs> Rzucamy.
To jest Mürren. A tak to wygląda. Ale, ale nie jesteśmy sami. Bo się okazało, że jednak tutaj też coś jest. Krówki są tam gdzieś na dole. Może, a tam jest chata. No. Ścieżynki. Kurde, po prostu.
No dzisiaj jestem jakiś bardziej wzruszony, nie wiem.
<laughs> Tylko nie płacz.
Wczoraj byłem, nie, wczoraj byłem zasapany, a dzisiaj jestem wzruszony. Pozdrawiam. Jest wyprawa przez potok. Ta. Teraz moja kolej. Czapkę mam, bo się zimno zrobiło. Z lodówki. O. Trzeba kroka dać. Ua! Udało się. Co ty powiedziałeś?
Świstak gigant.
On powiedział świstak gigant.
Tak, wsadź tam rękę.
Tak, chodzi o to, żeby tu wsadzić rękę. <laughs> Wsadź tam rękę, jak jesteś mocny. Wow. Tak. A tu nad tym? Jeb. I tam jest ta ściana. Kurde. Kiedyś trzeba będzie tam dojść, dotknąć tego. Wow. Świstak gigant. Ja pierdzielę. No to należy, ten moment należy uwiecznić. O, słuchajcie. Po pierwsze, to jest naprawdę Dolina Smoków. To jest cały czas pełno smoków. Uff. O. A, ale my lubimy smoki.
A smoki lubią nas.
Smoki lubią nas. Jedna, druga. Wek. Połowa drogi. Połowa drogi. O, ale czad. Kurde. Zobaczcie to. Damn. A, jeszcze tam. No tak. Jeszcze to trzeba zobaczyć. Schilthorn jak zawsze, nie?
No.
W chmurce się zasłonił. Idziemy?
No idziemy. Chcesz jedzonko dla dzieci? Taki żelik?
Ja chcę dla dzieci, no. Chcesz? Chcę dla dzieci trochę. Tak. <laughs> Się napić. Skorzystamy. Tak. Słuchajcie. Doszliśmy do takiego napisu. Dziwna sytuacja. Szlak zmienił kolor. Nie wiem, czy to już te narkotyki.
Te grzybki po drodze nie?
<laughs> Te grzywki po drodze, czy już zaczynają działać. A tu jest tak napisane. O, proszę.
Mountaineering equipment is essential. Only for experienced hikers without vertigo. <laughs> No. Tak, tam jest na Rotal. Tak. Czyli muszą być przewyższenia, a później tam idziesz na Silberhorn. Silberhorn to już jest, kurde, grubo.
To już jest przed wierzchołek Jungfrau.
Tak. Ale czad. No to żeśmy, zobaczcie, kurde. To już jest... To już można było się rozpędzać. Słuchajcie, kurde, no niestety musimy przerwać. Czasu nie starcza. Życie jest za krótkie.
Ale jeszcze to wrócimy.
Wrócimy tu jeszcze. Wrócimy. No słuchajcie, tu jest możliwości eksploracji terenu niesamowite. Tak.
I ta cisza, nie?
No. Z- wiadomość dla mojej żony. Nie sapie.
<laughs>
<laughs> O, zjemy śniadanko i będziemy popylać z powrotem.
No skróty. <laughs>
Bez sensu, nie opłaca się w ogóle wchodzić i kurde schodzić, no. Zawitaliśmy do domku w górach. Zobaczcie.
Yeti tu mieszka.
Kurde. No taka hacjenta.
Ale pokaż widok.
Ta.
Z hacjendy.
Widok jest taki. Cii. Kurde, w ogóle bez sensu.
Nuda.
<laughs> No na panie w ogóle nic się nie dzieje. Wi-Fi nie ma. Kurde. Co tam jest obórka jakaś?
No sprzęt i tak dalej, nie?
Coś tam widać. A, są, tak?
To jest normalnie piła spalinowa.
O.
Stary kredensik, narzędzia.
A, no. Buty. Czad. Tak to wygląda. Ty, no kurde, a tam, tam, tam muszą być jeszcze większe cen, cenności. Tak, i gdzie jest klucz? Na pewno gdzieś tu jest klucz. Gdzie to może być klucz? Zazwyczaj w takich miejscach, nie? No nic. Fajnie. Tak. I to jest dokładnie to, co nas czeka. My byliśmy dzisiaj tu, w tym miejscu. Tu śniadanie jedliśmy. I już niedużo nam zostało. No dobra, to w sierpniu. Musimy tylko sobie takie czapki sprawić.
<laughs>
No. Idziemy teraz na zasłużone piwko, nie? Piwo z rana nie ma takiej innej opcji.
Nie ma innej opcji.